Trwaj chwilę, jesteś piękna. Ambicja to podstawa zawsze i wszędzie. Jednak niekiedy jest w stanie pociągnąć człowieka na samo dno, a potem dać mu łopatę i kazać kopać jeszcze głębiej. Kalom jest jednym z wielu, których ona zeżarła. Wypluła i zeżarła po raz kolejny, a następnie go wydaliła ze swojego wnętrza wraz z nieczystościami. A co dopiero, jeśli jest ona połączona z paniczną potrzebą wolności. Zabijanie go nigdy nie powinno sprawiać radości, bowiem jest niczym usypianie wściekłego psa, nieprzyjemną koniecznością. Zacznijmy jednak od podstaw i samego początku. Otrzymamy kolejnego skazańca, który trafił do więzienia, z którego nie da się uciec. Za co i kiedy? Nie wiadomo, pozostaje to tajemnicą, zaś jedyną poszlaką jest jego kociołek w Myrtanie i spore umiejętności alchemiczne, a także brak sumienia i traktowanie ludzi z wyższością. Widząc te cechy śmiało można rzec, iż od Beliar żył jakąś solidną akcję z alchemią i trafił na dożywocie z idiotami ruchającymi owce, takimi jak wrzód, ze zdrajcami narodu jak Lije, złodziejami, bandytami i mordercami. Ciężka opcja dla intelektualisty, zwłaszcza iż w więzieniu króluje prawo silniejszego. A on co? Mógłby wylać im esencję many na mordę. No właśnie. Jako intelektualista i socjopata stroniący od ludzi, a także zwyczajny zimny sukinsyn szybko ocenił, iż zwyczajnie jest dupie Adanosa, gdzie Innos mówi dobranoc, a Beliar nie wychyla ryja z Morgradu. Jednak na horyzoncie pojawiła się nowa opcja, piękna opcja. Wspaniałe bóstwo, mające zwrócić wszystkim wolność, nie wymagające przy tym ciężkiej pracy w kopalni. Łatwo jest uwierzyć w Boga, który roztacza tak piękne wizje. A nawet jeśli się nie uwierzy, to nie szkodzi. Inni nie muszą bowiem o niczym wiedzieć. Umiejętności, ambicje i nadzieja stanowiły wyśmienitą motywację do zagnieżdżenia się w środowisku sekciarzy. Szybko zaczął piąć się w górę w ich hierarchii, stopniowo zyskując miano drugiej najważniejszej osoby w obozie zaraz po jaśnie oświeconym Y'Berionie. Był kimś, jednak mimo wszystko był jednocześnie sam jak palec. Tworzył wokół siebie mgiełkę tajemniczości oraz nienawiści. Zimny, cyniczny, oschły i pozbawiony skrupułów. Nic więc dziwnego, że brakowało mu jakichkolwiek przyjaciół czy znajomych. Wszystkich traktował z dystansem, bowiem stanowili dla niego jedynie środek do celu. Wolności wydostania się z tego więzienia. Gardził nimi, wszystkimi ludźmi, przeświadczony o tym, że jest od nich pod każdym względem lepszy. Podobało mu się to. Władza uderza do głowy. Był wielkim Cor Kalomem. Trwaj chwilą. Jesteś piękna. I tak mijały dni, tygodnie, miesiące i lata, aż wreszcie wielkimi krokami zaczął zbliżać się dzień przyzwania. Śniący szeptał do Kaloma, rozsiewał w jego umyśle wizję władzy i tego, że jedynie on się liczy, że jest najważniejszy i że go potrzebuje.
Łechtał jego próżność i naciskał na ambicje jeszcze bardziej, przy tym zwiększając niechęć do wszystkich innych skazańców. Aż w końcu nastał dzień przywołania, klęska dnia przywołania. Dramat dnia przywołania. I gdy wszyscy panikowali, co się stało z Y'Berionem, go interesowało jedynie, co wielki mistrz widział.
Mistrzu, co się stało?
Tak, mistrzu. Co się stało? Czyś ujrzał drogę do wolności?
Właśnie! Miał nam pokazać drogę do wolności!
Co z tą drogą?
Co widziałeś?
Cisza!
Los tego marnego człowieka go w najmniejszym stopniu nie zainteresował. Wtedy po raz kolejny odezwał się do niego śniący. Tak mocno jak nigdy wcześniej i do nikogo innego, pokazując, co ma zrobić i kim może zostać. Najwspanialszym z ludzi. Musi tylko go obudzić. Parę prostych kroków. Trucizna dla nieprzytomnego Y'Beriona. Możliwe. W końcu zagrażał jego ambicjom. Przekonanie ludzi, że mistrz zawiódł i on ich poprowadzi. Prościzna, gdy jest się ambitnym i jadowitym wężem. Pewny siebie i pełny samozadowolenia ruszył na ziemię orków, z dumą konstatując, iż zielonoskórzy rozstępują się przed nim. Jeszcze bardziej połechtało to jego ego, jeszcze bardziej zaślepiło. Wkroczył do świątyni. Obudzić swojego pana. Być może wtedy już wiedział, że śniący to demon. W zasadzie na pewno to wiedział, lecz było już za późno, żeby się cofnąć. Chce zniszczyć świat. Proszę bardzo, ile tylko da Kalomowi, swojemu wiernemu słudze, władzę, na którą zasługuje. Jednak było w nim z każdą kolejną chwilą coraz mniej z człowieka. I w końcu nastał czas ostatecznej konfrontacji. Stanęli naprzeciw siebie bohater przeświadczony o swoim celu, pewny swojej wartości i zdecydowany, by odnieść sukces, i szaleniec. Kto był kim, ocencie sami. Kalom wył jak wściekły pies, był wściekłym psem przeświadczonym o własnej racji, pewnym doktryny, iż moja racja jest mojsza niż twojsza. Jego głos był pełen jadu i nienawiści, każde słowo przesycone agresją. Nie oczekiwał niczego innego niż sukcesu. Szaleństwo jest jak grawitacja, wystarczy lekko pchnąć. On się w nie wjebał na pełnej nagi i jeszcze uderzeniem wiatru doprawił. Skrzyżowanie miecza z jego pirokinezą, z jego furią i bezmyślną agresją nie było czystą walką. To był brutalny mord, skrócenie obłąkania i uśpienie wściekłego psa, który miał nadzieję, że zdoła zostać kimś. Trwaj chwilą. Jesteś piękna.
Subskrybując kanał, oceniając i komentując ten film, doceniasz moją pracę i wspierasz rozwój mojego kanału.